Kuba, bardzo dziękujemy za wszystkie piękne chwile z Twoim udziałem.
Myślę, że Kuba jakby może być dumny przede wszystkim z tego, jak potoczyła się jego kariera, ile zrobił dla reprezentacji.
Polska, Niemcy, Stadion Narodowy, to tutaj właśnie roz, będzie rozgrywany mecz niby towarzyski, ale jednak dla Polaków bardzo ważny, prestiżowy. No, chciałem Wam w dzisiejszej futbologii pokazać, co się dzieje przed meczem, w trakcie meczu, po meczu, kulisy, kuchnia tego, co będzie się działo dzisiaj na meczu Polska-Niemcy, a więc chodźmy za mną, próba rozwijania flagi niemieckiej, tam rozwijanie flagi polskiej, a ja idę na stadion. Chodźcie ze mną.
Murawę P G E Narodowego opuszcza sto dziewięciokrotny reprezentant Polski, Jakub! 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 Kuba, bardzo dziękujemy za wszystkie piękne chwile z Twoim udziałem.
No myślę, że Kuba jakby może być dumny przede wszystkim z tego, jak potoczyła się jego kariera, ile zrobił dla reprezentacji i teraz z podniesioną głową może jakby, można powiedzieć, odstawić but na, na kołku i, i być szczęśliwy przede wszystkim i dumny z tego, tak jak powiedziałem, z czego co zrobił, więc na pewno to był z jednej strony bardzo przyjemny moment, ale też z drugiej strony trochę, trochę smutny, więc e, wiadomo, że na boisku człowiek gdzieś trzyma te emocje, no bo musi za chwilę grać dalej, ale myślę, że to była piękna chwila dla, dla Kuby i jakby zas, zasłużył na to, żeby właśnie się pożegnać w takim meczu, z takim przeciwnikiem, bo jakby no też chłopaków z Niemiec pewnie zna i jakby to dla niego też było wyjątkowe przeżycie i wyjątkowy moment.
Po mundialu obiecywaliście sobie, że będziecie więcej grać w piłkę ofensywnie, ale dzisiaj okazało się, że cel uświęca środek.
No tak, dzisiaj myślę, że jeśli chodzi o rozgrywanie, to gdzieś wielokrotnie sami, sami się zamykaliśmy przy wyprowadzaniu piłki, sami gdzieś się nie, nie wybieraliśmy Idealnych rozwiązań i czasami gdzieś jak już szliśmy w jedną stronę, to jakby nie, nie próbowaliśmy nawinąć, przegrać, przerzucić piłkę, tylko szliśmy już do końca i czasami gdzieś tam parę razy to wyszło, ale parę razy gdzieś straciliśmy tą piłkę i, i trzeba było znowu gonić. No wiadomo, że jak się gra z Niemcami, to nigdy nie jest łatwo, ale zdecydowanie to utrzymanie się przy piłce w środku pola, to, to jest dużo do poprawy, szczególnie jak mamy piłkę i, i chyba to, że jednak powinniśmy też większą ilością zawodników czasami wychodzić do, do tych akcji ofensywnych, jeśli chcemy nie tylko stwarzać sytuację, ale też strzelać więcej bramek.
Robert, a powiedz jeszcze, bo są mecze, są zwycięstwa, które budują drużynę. Czy takim meczem, który zbudował drużynę na Bałtyk przed Euro, był, był mecz właśnie z Niemcami, czy zwycięstwo z Niemcami. Czy ten mecz z Niemcami może zbudować drużynę Santosa?
Mam nadzieję, że tak. No, historia lubi się powtarzać, więc oby tak było. Zdajemy sobie z tego sprawę, że jakby wynik to jedno i doceniamy to i jesteśmy z tego szczęśliwi, ale tutaj gra jakby jest, jest dużo jeszcze do poprawy, szczególnie gdy mamy tą piłkę. I okej, w pierwszej połowie może Niemcy mi stworzyli jedną, dwie sytuacje, ale w drugiej no, mieli dużo więcej tych sytuacji, gdzie, gdzie mogli strzelić bramkę, ale nawet jeśli, jeśli są te sytuacje, jak my mamy piłkę, to tutaj jest taki dla nas wyzwanie, żebyśmy tu poklepali, przegrali, utrzymali się, wyszli do przodu, zdobyli przestrzeń na połowę przeciwnika, żebyśmy tam trochę podtrzymali tą piłkę, spróbowali stworzyć sytuację, a tego, tego brakowało i tutaj, tutaj jest duże pole do tego, żebyśmy to wykonywali lepiej.
Tomek Kędziora w roli szefa obrony, czy to cię zaskoczyło? Bo trzeba przyznać, że dał sobie radę.
Myślę, że na pewno w defensywie chłopaki spisali się bardzo dobrze. Przez to też widzieliśmy, że jakby mamy przewagę z tyłu i jakby ich było trzech, mieli tylko jednego zawodnika, więc jakby wiedzieli, że muszą dobrze przesuwać, dobrze pilnować, a wtedy, wtedy też w defensywie będzie im łatwiej.
Jeszcze Robert,
Na pewno nie. No tak naprawdę to zdajemy sobie sprawę, że to będzie ciężki mecz i tutaj tylko od nas zależy, jak on będzie wyglądał. Jeśli będziemy dobrze grali piłką, szybko utrzymywali się, stwarzali sytuację i strzelimy bramkę, to zawsze łatwiej się będzie grało, ale musimy zdać sprawę, że to jakby jest ciężki teren, ciężki przeciwnik, ale no mam nadzieję, że szybko im jakby wybijemy z głowy jakoś tam nadzieję na to, że, że mogą coś z nami ugrać.
Na pewno mieliśmy ciężkie momenty, ale mieliśmy też super momenty. Em, Wiadomo, że jak e, nam coś nie poszło, to zawsze Wojtek był w bramce i nas, nas uratował. E, Więc, więc byliśmy spokojni i do samego końca byliśmy skoncentrowani, podpowiadaliśmy sobie, cały czas żyliśmy. E, I mm, wydaje mi się, że ten, e, te zero z tyłu no, było zasłużone. Dziękuję.
Kuba, mogę jeszcze chyba jedną rzecz. Zdajesz sobie sprawę z tego, że wszedłeś do historii, bo piłkarzy Polaków, którzy do tej pory strzelali gole Niemcom w zwycięskim meczu było dwóch, ty zostajesz trzecim, więc to jest naprawdę bardzo elitarne grono.
Super, no, no to cieszę się, cieszę się tym bardziej.
E, nie wiem, co mam więcej dodać. No.
A czy ten rzut rożny wy trenowaliście, bo wiadomo, że nie mieliście za dużo czasu, żeby trenować stałe fragmenty gry. No trzeba powiedzieć, że to dośrodkowanie Sebastiana Szymańskiego było chyba idealne.
Tak, każde, znaczy dzisiaj większość dośrodkowań było bardzo, bardzo dobrych i, i no akurat mi akurat się udało dojść do piłki po takim super dośrodkowaniu, gdzie zostałem sam. Każdy wiedział, ka- może nie było to idealnie przećwiczone, ale każdy, każdy wiedział, na jakiej pozycji ma być. Każdy, każdy wbiegł w tę w tę pozycję i mieliśmy każdą strefę jakby obsadzoną, więc, więc akurat na mnie wypadło, akurat ja dostałem tę piłkę idealnie na głowę i, no i cieszę się, że udało mi się skończyć tą akcję.
A czy zaskoczyło cię to, że graliście trójką stoperów? To po raz pierwszy w życiu selekcjonerskim Fernando Santos zastosował taką taktykę, to nietuzinkowa rzecz.
No to trener podejmuje przed meczem taktykę, czy wychodzimy na trójkę, czy czwórkę, więc my jesteśmy po to, że wychodzimy na mecz, każdy wie, jakie ma zadania. Fajnie, że, że dzisiaj się nam udało je zrealizować i to tylko cieszy.
Yy, mogłeś też mieć asystę, bo po twoim podaniu Kuba Błaszczykowski, którego dzisiaj żegnaliśmy, wyszedł na dobrą pozycję, w ostatniej chwili zablokował go obrońca.
No tak, szkoda, szkoda, że Kubie nie udało się strzelić. Akurat śmialiśmy się, że fajnie, też śmialiśmy się. Też fajnie by było, jakby Kuba, Kubie się udało strzelić, to, to by było super pożegnanie dla niego tej super kariery, więc, więc no, no nie udało się, szkoda, ale, ale i tak, i tak super, że, że mieliśmy szansę z nim zagrać i że wyszedł w podstawowym składzie i że w szatni nas pobudził i dał takiego ducha.
Teraz Mołdawia, poczekaj, ostatnie moje pytanie.
Kuba często.
Teraz Mołdawia, czy zdajecie sobie sprawę z wagi tego spotkania i czy coś już wiesz o tym przeciwniku?
Na, na pewno zdajemy sobie sprawę, na pewno wyjdziemy z podobnym założeniem, że chcemy wygrać, że chcemy z, zdobyć trzy punkty. Może, może jeszcze trener coś doda, ale no, z, wyjdziemy w podobnym nastawieniu i na pewno, na pewno będziemy walczyć, żeby wyjechać stamtąd z, z trzema punktami.
Dziękuję.
Wiesz co, troszkę mnie już nudzi to pytanie, bo od, od, od półtora roku mi po każdym meczu kadry prawie zadajecie to samo pytanie, czy to był najlepszy mecz w reprezentacji. Yy, może trzeba się zacząć przyzwyczaić, że nie jestem aż tak słaby, jak myślicie. Yy, yy, no wyszedł ten mecz rzeczywiście. Yy, było, było trochę do roboty. Nie uważam, że, że, żeby poza jedną tak naprawdę to były jakieś niesamowicie ciężkie interwencje, ale, ale było ich rzeczywiście dużo.
A powiedz, czy ten mecz może, mimo że towarzyski, czy on może mieć takie znaczenie w cementowaniu tego przebudowywanego przez Fernando Santosa zespołu, że po prostu będzie taki trochę kamień węgielny pod coś mocnego?
Na pewno, na pewno taki wynik z tak mocnym przeciwnikiem buduje wiarę w to, że, że to, co robimy, Jest nie najgorsze. Przez ostatnich parę lat często od tych mocnych zespołów europejskich dostawaliśmy baty w Lidze, w Lidze Narodów i na turniejach. I to jest chyba pierwsze takie zwycięstwo od paru lat z, z taką potęgą, powiedzmy, europejską. Więc na pewno, na pewno daje to dużą satysfakcję.
Pożegnanie Kuby Błaszczykowskiego, czy miałeś jakieś wspomnienia z tamtych czasów Euro dwa tysiące dwanaście, jeszcze wcześniej, gdy ty wchodziłeś, a on pełnił rolę już takiego lidera?
Wiesz co, tak ty, poza tym, że był to piękny moment i, i wzruszający, to, to trochę smutne, bo, bo kiedy ja wchodziłem do, do reprezentacji i trochę martwiący, bo Kuba był młodym zawodnikiem, kiedy ja wchodziłem i dzisiaj już, już Kubę żegnaliśmy. Więc ten czas napra- naprawdę szybko mija i, i sobie człowiek zdaje sprawę, że jemu też już długo nie zostało, więc piękny moment, Kuba na pewno zasłużył sobie na niego niesamowitą karierą reprezentacyjną. Był, uważam, przez wiele lat przykładem do naśladowania dla, dla młodych piłkarzy i mam nadzieję, że ci, ci młodsi, którzy dzisiaj oglądali to pożegnanie Kuby z płyty boiska, e, zobaczą, że, że ciężką pracą można, można stać się legendą.
Wojtek, a powiedz przed wami...
Fernando Santos po raz pierwszy w karierze zastosował trójkę stoperów. Czy zaskoczyło cię to, że Tomek Kędziora wystąpił w roli takiego szefa obrony? Chyba sobie poradził.
E, poradził sobie, uważam, że, że graliśmy szczególnie w drugiej połowie dosyć głęboko, ale, ale przede wszystkim bardzo skutecznie.
Wojtek, a powiedz, przed wami mecz z Mołdawią, mecz ważniejszy od tego, bo o punkty, czy równie ważny, bo to jest mecz kadry narodowej i tyle?
Ważniejszy, bo on jest jeszcze przed nami. Tak odpowiadając dyplomatycznie, na pewno ważniejszy. Mecze, mecze towarzyskie, szczególnie kiedy gra się w reprezentacji, są, są bardzo ważne i, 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 i takie zwycięstwa jak to zostają w pamięci na, na bardzo długo, ale, ale punkty są punktami i, e, i bardzo tych, tych trzech punktów e, potrzebujemy, żeby, żeby być na dobrej drodze do, do awansu na mistrzostwa.
Czy to jest tak, że te mecze z Niemcami ciebie aż tak nie grzeją, jak nas wszystkich?
I mi się wydaje, że to bardziej Niemcy chyba ch- chcą mi zrobić, uderzają mi na notę i, i są dla mnie bardzo łaskawi. Ale rzeczywiście dwa, dwa, dwa mecze na dwa tutaj na Narodowym wygrane, więc powoli, powoli jest to tradycja.
To był ważny mecz, nie tylko to dla, ważny mecz dla wszystkich, przede wszystkim dla Kuby Błaszczykowskiego. Pożegnaliśmy dzisiaj legendę. No a mecz był ciężki, trzeba było pokazać serducho od początku, walkę, te cechy policjonalne przede wszystkim i wybiegaliśmy. Udało się, strzeliliśmy jedną bramkę. Niemcy mieli tych okazji naprawdę sporo, ale dzisiaj znowu cały ten, cały środek obrony, pomocnicy, cała drużyna, Wojtek Szczęsny przede wszystkim, no, no niesamowite interwencje, także no jestem naprawdę, no nie powinienem być w szoku, jednak przyzwyczaił nas do nie, niesamowitej formy i niesamowitej interwencji, ale jednak no naprawdę czapki z głów, bo to dzięki niemu dzisiaj e, No wygraliśmy ten mecz, myślę, nie?
Pożegnanie Kuby Błaszczykowskiego, piękny moment, szesnasta minuta, było widać łzy u Kuby, ale też chyba u niektórych was, piłkarzy, też takie nostalgia, pożegnanie.
No myślę, że tak, myślę, że bardziej tutaj starszyzny, no chłopaki, na pewno ja znam Kubę, ty tam z, może z dwóch, trzech zgrupowań, nie, nie, nie udało mi się go poznać tak bardzo może, jakbym chciał. E, może jeszcze w przyszłości zobaczymy, ale no widać było po Kubie, jak przyjechał na zgrupowanie, że to, że coś w nim siedzi, te emocje siedzą w nim i, e, i widać było też po nim, że chce uciekać jak najszybciej do środka, bo chyba nie chciał, nie chciał pokazać tego, że tam łezka się już e, kręci, także no nie, no tutaj mówię, tak jak powiedziałem, legenda dla wszystkich młodych chłopaków, chłopców, dziewcząt, dziewczynek, które chcą kiedyś grać w piłkę na najwyższym poziomie.
Tak jak patrzę na historię naszą, dopiero drugie zwycięstwo nasze w całej historii, także, także takie momenty są fajne, jeszcze na pożegnanie Kuby Błaszczykowskiego takie zwycięstwo, także na pewno to cieszy i mówię, niech to, niech to tą drużynę zbuduje.
Drugie w historii zwycięstwo Polski z reprezentacją Niemiec jeden do zera na Stadionie Narodowym. Chociaż to był tylko mecz towarzyski, to dla nas mecz z Niemcami nie był tylko zwykłym meczem. Brawo reprezentacja Polski, pomimo to, że no w drugiej połowie za dużo z gry nie mieliśmy, to jest to zwycięstwo cenne i myślę, że Fernando Santos ma ten mecz, ma ten jeden mecz, który zbuduje jego drużynę, która powalczy o awans na Euro i na samym Euro. Oby to był ten mecz, który założy, zbuduje tę ekipę. Brawo Wojciech Szczęsny, który jeszcze raz obronił, wyratował naszą reprezentację. Brawo oczywiście Kuba Błaszczykowski. Bardzo wzruszające, piękne wręcz pożegnanie byłego reprezentanta już Polski. sto dziewięć występów Kuby Błaszczykowskiego w biało-czerwonych barwach. Legenda, wycis- wyciskacz łez, wielkie wzruszenie. Super historia, ale brawa też dla całej reprezentacji Polski. Teraz ruszam do Mołdawii. W Mołdawii będzie na pewno bardzo trudno i w Mołdawii walczymy już o ważne punkty w eliminacjach do Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego. Uciekam do strefy wywiadów, potem do Mołdawii. Widzimy się w następnych vlogach. Cześć!